Cześć, miło mi powitać Cię już w ostatnim odcinku serii FL Studio dla Zielonych. Chciałem Ci podziękować za ten wspólny trud poświęcony nauce tego softu. Dzisiaj podsumujemy sobie całą wiedzę, wykorzystując okno playlisty, channel racka, jak i miksera, przy jednoczesnym jakby korzystaniu z wtyczek stokowych, jak i tych zewnętrznych firm. Chciałbym pokazać Wam, jak wygląda proces tworzenia utworu w środowisku FL Studio, dlatego zabierzmy się już do pracy. Pozwoliłem sobie jako pierwszy instrument odpalić pianino. Jest to stokowy instrument. Dlaczego pianino? Ponieważ ja jestem, że tak powiem, z wykształcenia pianistą, więc mi zawsze jest łatwiej zaczynać od tego instrumentu. Przecież nikt mi nie broni potem jakby przełożyć partię MIDI nagraną w pianinie na przykład do jakiegoś syntezatora, czy tam partii basowej. Więc znajdźmy jakiś taki główny melodyczny schemat i na tym spróbujmy zbudować utwór. Jeszcze nie wiem, w jakim kierunku to pójdzie. Chciałbym to jakby skierować w jakiś taki przestrzenny, bardziej odcień elektroniczny, ale zobaczymy, jak to się potoczy w trakcie. Aha, zobaczmy jeszcze tylko, jakie jest tempo. Może zmniejszymy. Myślę, żeby nagrać taką melodię. Jakby dróg tworzenia utworu jest kilka. Możemy bazować na podesłanej przez klienta referencji, jakimś pilocie z wokalem i do tego wokalu jakby aranżować cały utwór. Możemy, że tak powiem, o ile dostaniemy na tyle wolną rękę, wykazać się swoją kreatywnością i na przykład na podstawie pierwszego lepszego odpalonego presetu jakby pobudzić swoją wyobraźnię i zobaczyć, jak to wpłynie na dalszą realizację utworu. Albo na przykład potraktować jakby numery referencyjne jako, że tak powiem, drogowskazy dla poszczególnych partii instrumentalnych, czyli na przykład perkusję, że tak powiem, wzorujemy na jakimś jednym utworze. Wokal na przykład podoba nam się, który jest zastosowany w jeszcze innym utworze, a na przykład gitara elektryczna podoba nam się w utworze, który jest zrealizowany przez jeszcze innego producenta. I na przykład możemy sobie jakby złożyć takiego Frankensteina i na przykład podobierać sobie różne odcienie z różnych utworów.
Ja w tym momencie skorzystam z wariantu drugiego, czyli po prostu wykażę się swoją kreatywnością w 100%, nie będę się, że tak powiem, na referencji wzorować. Zatem myślę, żeby nagrać taki schemat i zobaczymy, jak nam się, że tak powiem, ten utwór wykreuje i czy uda nam się oprzeć cały numer na tym motywie. Ok, tylko stwórzmy sobie jakiś pattern, na przykład na kilka tutaj taktów. Ustawmy oczekiwanie na nutę. Dobrze. Jak widzicie, to pianino mam już skwantyzowane, a to dlatego, że tutaj mam klikniętą opcję Note Start Time and Note End Time w przypadku Quantize. No i to przy nagrywaniu po prostu dociąga mi do siatki według jakby ustawienia tak naprawdę tego, a że tutaj jest ustawione na główne jakby ustawienie kwantyzacji, to te jakby main przerzuca mnie do tego okna i to deprymuje wartość, do której dociągane są jakby nuty podczas nagrywania. Teraz ustawię dociąganie na jakby na szesnastki. Zatem nagrajmy sobie teraz perkusję z baterii. Odpalam ją w ekosystemie Native Instruments pod nazwą Komplete Kontrol, ponieważ jest to sterownik, który współpracuje z moją klawiaturą sterującą. Dobrze, ustawmy zatem tutaj czekanie na nutę. Jestem gotowy, można zaczynać. Warto zadbać już na etapie aranżacji o odpowiednią dynamikę naszych dźwięków w instrumentach, ponieważ kompresja wielopasmowa nie do końca się sprawdzi potem w ogarnianiu czegoś takiego jak dynamika, ponieważ będzie miało to wpływ na barwę tak naprawdę całokształtu, czyli będziemy wpływać mimochodem na inne zagrane dźwięki na tym instrumencie, które będą jakby grać w podobnym paśmie, co konkretny dźwięk, który chcemy, że tak powiem, zoptymalizować pod kątem dynamiki. Także jak mamy jeszcze dostęp do tutaj partii MIDI, to zainteresuję się tym aspektem. Tego musimy ściszyć. Tego chyba też. No i tego podgłośnić.
Ok, czyli prawdopodobnie ten jest za głośno. Nie, ten jest za głośno, przepraszam. No i ten też będzie za głośno. Ten za cicho. Ok, gdzieś tutaj był fajny hi-hat. Myślę, że można go nagrać. Dobrze. W takim razie teraz musimy tutaj zastosować efekt LFO. Zobaczcie. Możemy wpływać <laughs> na velocity naszego instrumentu za pomocą takiej modulacji właśnie jakby fali sinusoidalnej. Patrzcie. Tutaj możemy sobie zwężyć jakby zakres, zwiększyć czułość działania. Skoro hi-hacik mamy ogarnięty, możemy przejść do kolejnego instrumentu. A jest to właśnie taki, powiedzmy, lead, troszeczkę taki bas z wtyczki flex. Właśnie myślę, że to wykorzystamy do partii basowej, tylko trzeba będzie troszeczkę podrasować. Ale zobaczcie na razie, jak to brzmi. Myślę, że spoko. Tu jeszcze odkręcimy sobie filtr potem. Zrobi to spoko wrażenie. Zatem zarejestrujmy sobie ten instrument. Uzbrojmy tylko program do oczekiwania na nutę i odpalajmy nagrywanie.
Dobra. Kolejny instrument to jest jakby syntezator marki iZotope. To jest bardzo ciekawy synth, który bazuje na jakby widmie częstotliwości naszego sampla. Możemy wyciąć konkretny fragment, tak jakbyśmy wycinali obrazek z Painta i po prostu w obszarze tego jakby obszaru zaznaczenia odbywa się cała jakby procedura generowania brzmienia. Oczywiście przechodzi to przez wszelkie filtry, efekty, modulacje, a brzmi to tak. Oczywiście w kontekście będzie brzmiało to nieco lepiej, obiecuję. Ok, przejdźmy do kreowania barw tych naszych instrumentów. Dobrze, zatem zacznijmy tutaj od samej góry. Myślę, żeby zmienić tutaj rodzaj pianina na Rhodesy, ale posłuchajcie, jak to brzmiało najpierw. Teraz zmieniam. Wydaje mi się, że jest lepiej. Skróćmy jeszcze tutaj wybrzmiewanie jakby tutaj poszczególnych dźwięków. Może jeszcze wpłyńmy na twardość tych dźwięków. Myślę, że spoko. Jeszcze możemy rozsunąć to w stereo bardziej. Zobaczmy, co się stanie.
Zaszkodzić nie zaszkodziło, a wręcz przeciwnie, wydaje mi się. Bardziej wtopiliśmy to w tło. Jeśli chodzi o perkusję, z reguły tak nie robię, ale wyślijmy sobie to od razu na szynę grupującą, bo nie mam czasu tutaj się nad poszczególnymi brzmieniami skupiać. Zatem zaimportujmy sobie tutaj wtyczkę z Soundtoysa. Jest to Decapitator, jest to tak zwany kompresor, troszeczkę saturator. Posłuchajcie, jak to działa. Spróbujemy troszeczkę wyłuskać jakby mięso z tej perkusji. Dajmy ją sobie w solo. Tak brzmiało przed. Troszeczkę nam się to brzmienie stłumiło, ale zarazem zrobiło bardziej namacalne. Proponuję tutaj jeszcze załadować tutaj wtyczkę Neutron Elements i dołożyć ciutkę takiej saturacji. Zobaczymy, co się stanie. Tutaj brzmi to spoko. Dosyć szybki atak i dosyć szybki release, żeby ściąć tylko, że tak powiem, wierzchołki.
I jeszcze Transient Shaper jakby tutaj na wybrzmiewanie tych poszczególnych uderzeń. Jeśli chodzi o bas, może nie brzmi on jakoś atrakcyjnie, ale jeżeli odpalimy tutaj efekt od Native Instruments, który jest przesterem, uzyskujemy taki oto efekt. Jest to mocno rezonujący przester z opcją modulacji na filtrze. Modulacja też odbywa się tutaj na, że tak powiem, obwiedni wzmacniacza. Tutaj możemy decydować, ile przesteru generuje nasz filtr. A to jaki jest kolor tego przesteru. W prawo jest jaśniejszy, w lewo jest ciemniejszy. Natomiast jeżeli chodzi o naszą wtyczkę od iZotope'a, która bez efektu brzmi tak, to już po korektorze, który odcina dół pasma i po efekcie przestrzennym, który nazywa się Raum, również jest od Native Instruments, uzyskujemy finalnie coś takiego. Musicie przyznać, że ten efekt od Native Instruments naprawdę robi mega głębie w utworze. Oczywiście możemy decydować o długości wybrzmiewania tego pogłosu, o tym, czy jest on jaśniejszy, czy ciemniejszy. Możemy z pozycji tego efektu odciąć dół pasma, górę pasma, możemy ustawić pierwsze odbicia i tak naprawdę rozmiar naszego jakby efektu typu pogłos. A finalnie brzmi to tak.
To już wszystko. Seria dobiegła końca, a mi pozostało się tylko i wyłącznie z wami pożegnać i powiedzieć do zobaczenia, bo na pewno nie jest to jakby koniec treści, którą chcę wam przekazać. Zaglądajcie do mnie na kanał na YouTubie i na Facebooku, ponieważ tam za jakiś czas będą pojawiać się materiały z produkcji muzycznej. Nie tylko z oprogramowania FL Studio, ale ogólnie pod kątem moich przemyśleń w tych aspektach. Będą również materiały wideo omawiające korzystanie z wtyczek wirtualnych wszelkiej maści. Przewiduję również testy sprzętów, na przykład syntezatorów czy różnych kontrolerów MIDI. Także do zobaczenia i do usłyszenia raz jeszcze. Napisz do mnie na Facebooku lub wyślij maila panodprodukcjimuzycznej@gmail.com.